Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym września. W tym miesiącu przeczytałam piętnaście książek i tradycyjnie podział gatunkowy. Miałam jedną książkę z literatury pięknej, cztery takie kryminały, thrillery i mm, sensacje, dwie książki sci-fi, jedną młodzieżówkę, dwie fantasy, jedną powieść przygodową, aż trzy klasyki i jedną książkę taką filozoficzną, z pogranicza gdzieś etyki. Miesiąc zaczęłam z kryminałem, pierwszym tomem cyklu o Brunonie Wilczyńskim i Larysie Luboń Izabeli Janiszewskiej, czyli Wrzask. Mamy tutaj właśnie tytułowego Lar- komisarza Brunona Wilczyńskiego i dziennikarkę Larysę, yy, która jest na tropie takiego zboczeńca seksualnego, a jej losy szybko wiążą się ze śledztwem, które prowadzi komisarz i szukają pewnej osoby, która tak naprawdę zmienia tożsamości jak rękawiczki z powodu swojej przeszłości. Powiem szczerze, że ten pierwszy tom nie bardzo mi się podobał, natomiast no, postanowiłam jeszcze dać szansę tej serii. Zaczęłam też już powoli kolejną serię Adama Przechrzty, już powoli kończę z tym autorem, bo przeczytałam Sługę krwi, czyli pierwszy tom Materia Sekunda. Mamy tutaj oczywiście dalej historię Olafa Rudnickiego, który <clears throat> jedzie ze swoją rodziną do Hiszpanii i tam zostaje zaatakowany, musi się z tą rodziną rozłączyć. Zostaje uratowany przez grupę Nefilim, który, i u jednego z nich jakby składa przysięgę, że będzie tym tytułowym sługą krwi. Kompletnie coś innego niż w Materia Prima, ale muszę przyznać, że ta seria podoba mi się jakby dużo bardziej. Gdzieś jest dla mnie bardziej czytelna, zrozumiała, albo ja już po prostu wsiąkłam w ten świat i łatwiej mi się jest po nim po prostu poruszać. Przeczytałam też kolejną książkę Juliusza Verne, tym razem była to Napowietrzna wioska. Mamy tutaj historię dwóch badaczy, którzy eksplorują Afrykę.
I no, trafiają do tej tytułowej napowietrznej wioski po wielu perypetiach, jak to zwykle u Verne'a bywa, i odkrywają tam coś, co raz, że im jeży włoski na głowie, dwa, coś, czego się kompletnie właśnie nie spodziewali. Kolejna dobra książka Verne'a, natomiast ja jeszcze nie znalazłam żadnej takiej książki tego autora, która by mnie po prostu zachwyciła i jakoś tak urzekła sama swoją fabułą, bo muszę przyznać, że czytałam większość jednak jeszcze póki co krótkich jego książek. I teraz właśnie mam tą książkę taką filozoficzną. Muszę przyznać, że ja z jej przeczytaniem zwlekałam długo, bo aż dziewięć lat, bo dostałam ją jeszcze w podstawówce jako nagrodę za naukę. Jest to Świat Zofii Just, Josteina Gar- Gaardera, nie wiem, czy dobrze czytam <laughs> imię i nazwisko autora. I mamy tutaj y, dziewczynkę Zofię, dwunastoletnią bodajże, która dostaje y, listy, w, przez które jakby prowadzi y, jej nauczyciel, y, którego na początku nie zna, y, kurs filozofii. Mamy y, filozofów od starożytności do współczesności. Y, I tajemniczą Hildę, którą jakby Zofia próbuje wymyślić, kim ta Hilda jest i co ona ma z nią wspólnego. Więc ten wątek jest bardzo ciekawy, ale też muszę przyznać, że ja, jako osoba <laughs> nie lubiąca filozofii, ja się świetnie przy tym bawiłam, bo ta książka nie ma fabuły. Ja może też do niej trochę dorosłam po prostu, ale ta filozofia jest wytłumaczona tak przystępnie, tak po ludzku, że naprawdę nawet laik może ją zrozumieć i to było w tej książce po prostu świetne. <laughs> No, to było jedno z moich największych zaskoczeń w tym miesiącu zdecydowanie. W końcu udało mi się skończyć Przeminęło z wiatrem. Przeczytałam to trzeci tom tego klasyka. Zostały mi oczywiście jeszcze Scarlety napisane przez inną autorkę. I mamy tutaj w, w tym trzecim tomie właśnie historię Scarlett i no resztę południowców, którzy podnoszą się cały czas jeszcze z klęski w wojnie secesyjnej. Natomiast no, Scarlett szybko staje się znienawidzona przez resztę, bo zadaje się z mm, Jankesami, z Carpetbaggerami i z nimi wiąże swoją karierę. A też na początku tutaj dowiadujemy się, że umiera jej ojciec i też jest tak no, trochę w żałobie, więc też ją tak ludzie jeszcze No, traktują z przymrużeniem oka, dopiero później właśnie staje się taka, taką znienawidzoną personą. Mi się już ogólnie oceniając Przeminęło z wiatrem podobała ta książka. Cieszę się, że ją sobie tak czytałam po kawałku, bo nie ukrywam, że na jeden raz to by chyba było dla mnie trochę za dużo, ale może jeszcze będę próbować do takich, powiedzmy, romantycznych klasyków sięgać. I na przełamanie po tym, po takim klasyku ciężkim wzięłam sobie właśnie drugi tom Adama Przechrzty i Materii Sekundy, czyli Sługę Honoru. Oczywiście tu mamy dalsze przygody Olafa w tym świecie Nefilim, a jednocześnie przeżywamy razem z hrabią Samarinem wojnę w no, świecie Olafa, która zostaje, jakby Rosja i Polska i w ogóle ten świat zostaje znowu zagrożony przez Teotę Karatos i w ogóle szepczących. No i cóż, został mi ostatni tom, Sługa Cesarstwa. Ja na pewno nie będę go czytać w tym roku, bo po prostu nie zdążę. Natomiast myślę, że w przyszłym roku tą serię zakończę i no, pozostawi ona po sobie bardzo miłe <laughs> wspomnienia. Jeśli już y, mówimy o seriach, to przeczytałam też drugi tom właśnie z serii o Larysie Luboń i Brunonie Wilczyńskim, czyli Histerię. I tutaj mamy dalszy ciąg ścigania tego mm, przestępcy, który, którym mówiłam przy Histerii, że zmienia te tożsamości jak rękawiczki. Ale mamy tu z kolei morderstwo takie z zimną krwią kobiety i jakby cała sprawa rozbija się o to, czy ten, którego ścigają jeszcze z poprzedniego tomu, jest tym, który zabił tą kobietę, tak? I ten tom podobał mi się dużo bardziej. Może też był troszeczkę mniej obleśny, bo w pierwszym jednak było mnóstwo takich wątków seksualnych, co mi się nie, nie podobało, bo ja takich po prostu motywów nie lubię. Więc no już po tym drugim tomie poczułam nadzieję, że ta seria jest naprawdę bardzo dobra. Teraz dwa moje absolutne ulubieńce w tym miesiącu. Pierwszym z nich jest Lonely Heart Mony Kasten. Ja już tę autorkę miałam okazję czytać w liceum przy okazji cyklu o Scarlet Black. Mamy tutaj historię Rosie i Adama. Adam jest, gra w zespole z, z właśnie z, Jezus, to jest Scarlet Black. Yy, Maxton Hall, ta poprzednia trylogia, przepraszam. Już z ekscytacji tą <laughs> książką mylę tę serię. Właśnie gra w zespole Scarlet Black, a Rosie ma z nimi przeprowadzić wywiad, bo prowadzi swoją taką własną audycję. Natomiast no, ten wywiad nie wypala przez wpadkę taką dosyć dużą i Rosie pada ofiarą hejtu, natomiast od tego czasu losy tej młodej dziennikarki muzycznej stają się bardzo blisko związane z losem zespołu i samego Adama. No jak to się skończy, nie będę Wam mówić, natomiast no, gdzieś będą mieć, jakby cały czas będą się ze sobą stykać i, i ta ich po prostu po tym jednym spotkaniu w studiu ta relacja się ich no, nie zakończy. Ja pochłonęłam tę książkę bardzo szybko i po prostu chyba miałam na nią we wrześniu czas i, i ochotę, bo naprawdę stała się moim ulubieńcem i muszę koniecznie na targach książki najbliższych kupić drugi tom, żeby wiedzieć, jak ta historia się póki co kończy, bo <laughs> jestem nienasycona co do tych bohaterów. I po Lonely Heart drugi mój ulubieniec, czyli Żelazna Wdowa Xiran Jay. Zhao. Mam nadzieję, że to też dobrze wymawiam. E, mamy tutaj historię mm, Zetian, której siostra na początku się dowiadujemy, że umarła w służbie wojskowej. I Zetian właśnie postanawia się zaciągnąć, by pomścić ją i zabić kapitana poczwarki, który no właśnie zgładził jej siostrę. Natomiast to jej się udaje i no, jest taką ponadprzeciętną, wykazuje się po prostu energią, jakbyśmy to mogli tak powiedzieć, tym, co po prostu napędza te maszyny. No i zyskuje miano Żelaznej Wdowy, zostaje przydzielona do pilota, który zabija wszystkie swoje konkubiny, bo tak się nazywają te pilotki, czyli do Li Shimina. No i cóż, ich losy oczywiście się splotą. Ja pamiętam, jak się obawiałam, że ta mechanika tutaj będzie straszna. Natomiast jej tam prawie w ogóle nie ma. Za to jest właśnie bardzo dużo rela- takiej relacji pomiędzy Zetian a Shiminem i też tym, jak traktuje ją otoczenie po tym niespodziewanym zabójstwie poprzedniego jej partnera w poczwarce.
I to była porywająca podróż. Naprawdę osoba autorska zrobiła tutaj kozacką robotę. Ja nie mogę się doczekać na drugi tom. Wiem, że on jeszcze nawet nie wyszedł za granicą, natomiast jak on wyjdzie, to Winidia, błagam, przetłumaczcie go <laughs> szybko, bo ja naprawdę chcę wiedzieć, co się dzieje dalej. No bo tak jak przy Loneli Hart, ta książka zostawiła we mnie tyle emocji, tak mnie po prostu przejechała, że no ja muszę wiedzieć, co, jak potoczą się dalej po prostu losy, losy Zetian. No, ja przy niej prawie na końcu płakałam, no więc wait, gdzie drugi tom? I żeby już zakończyć serię, to przeczytałam też Amok i tym samym skończyłam cykl Izy Janiszewskiej o Brunonie Wilczyńskim i Larysie Luboń. Tym razem mamy sytuację, że z komisariatu, w którym pracuje komisarz, ginie policjantka i okazuje się, że spotykała się ona z tym zabójcą, którego ścigają od pierwszego tomu. No więc od razu podejrzenie pada na niego i jakby śledzimy cały czas, jak przebiegają poszukiwania tej policjantki. No ten tom też mi się podobał, choć on był taki bardzo klasyczny, jakby nie, nie było tam żadnych wyskoków, żadnych jakichś większych zaskoczeń dla mnie. I idąc za ciosem, kolejny kryminał, tym razem zbiór opowiadań, a mianowicie mam tutaj Śmierć nadchodzi jesienią Agaty Christie. To był miły, przyjemny zbiorek. Oczywiście parę gdzieś tam opowiadań mogłoby mnie przerazić, gdybym siedziała sama w domu, była burza i po prostu no, grzmiało, błyskało się, była taka atmosfera ponura, ciężka. Natomiast tak, jak ja to czytałam sobie przy pełnym słoneczku, na takim kompletnym chillu i luzie, no to no nie ukrywam, że może to nie zrobiło na mnie tak dużego wrażenia, jak miało. Natomiast no, ma to swój potencjał, zwłaszcza na takie, tak jak mówię, ponure, zimowe faktycznie wieczory i jesienne zresztą też. Cztery ostatnie książki, powoli do, brniemy do końca. Ostatni Dostojewski, którego miałam na liście w tym roku, czyli Idiota. Mamy tutaj historię księcia Myszkina, który wraca ze Szwajcarii z leczenia się właśnie na, na idiotyzm. No i wraca właśnie do Moskwy, do Petersburga. Próbuje zawrzeć kontakty, znajomości. Natomiast no, wszyscy widzą, że jest właśnie taki łatwowierny, naiwny i wykorzystują go na różne sposoby.
Muszę przyznać, że to jest książka chyba, która najbardziej gdzieś mnie urzekła, jeśli chodzi o pisarstwo Dostojewskiego, oprócz Wspomnień z martwego domu. Bo jednak rozumiałam, co autor chce przekazać, że no właśnie książę Myszkin jest takim no, niedopasowanym do życia bohaterem, takim trochę wyśnionym, wymarzonym, takim chodzącym ideałem, który no właśnie nie pasuje do tego mm, takiego trochę brudnego yy, świata rosyjskich elit i tamtejszego społeczeństwa, więc no muszę przyznać, że najlepiej właśnie tę książkę zrozumiałam, najlepiej się mogłam gdzieś z tą historią, no nie powiem utożsamić, ale tak ją poczuć, więc no chciałabym więcej takich książek Dostojewskiego w tym klimacie czytać, nie ukrywam. Przeczytałam też w końcu pierwszy tom Heimskringli Snorriego Sturlusona. Uff, chwilę mi to zajęło. Oczywiście jeszcze mam dwa kolejne tomy, więc mam nadzieję, że mi się je uda przeczytać w tym roku. Mamy tutaj oczywiście zbiór sag islandzkich opowiadających o królach duńskich, norweskich, aż do y, Olafa Tryggvasona, więc tak do tysięcznego roku i, i ciutkę dłużej. Okej, to było, natomiast y, dobrze, że są tutaj przypisy, bo ja przy tych kenningach y, skaldów i tym, jak oni potrafią proste słowo opowiedzieć tak, że nie wiesz, o co chodzi, <laughs> no trochę głupiałam, więc czasami miałam wrażenie, że jestem po prostu na, na tę pozycję za głupia. No tak po prostu. Zrobiłam też reread jednej z książek, której, którą czytałam w liceum, a mianowicie Shantaram Gregory'ego Davida Robertsa, opowiadający historię człowieka, który siedział w więzieniu za napady z, bro- z bronią w, rej- w ręku i y, uciekł z niego, dostał się do Indii, do Bombaju i tam zaczyna kompletnie nowe życie, choć też wplątuje się bardzo szybko w siatkę przestępczą, ale równocześnie zaczyna pomagać w slumsach jako lekarz. I zyskuje wdzięczność tamtejszej ludności, też zaprzyjaźnia się z przewodnikiem pieszym, który go oprowadza po Indiach. No, fascynujące było przypominanie sobie tej historii, bo muszę przyznać, że ja ją kompletnie zapomniałam, a potrzebowałam ją sobie odświeżyć, żeby przeczytać drugi tom tego cyklu, czyli Cień Góry, ale no na razie za niego nie biorę, bo to są dosyć grube książki.
I ostatnia książka w tym miesiącu to Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Dmitrija Glukowskiego. Ja z tą książką też długo zwlekałam, przede wszystkim dlatego, że no nie wciągnęła mnie, dopiero gdzieś od połowy poczułam, że, że to jest to, więc czytałam ją z kilka miesięcy, bo ją na długo porzuciłam. Mamy tutaj historię Artema, który wyrusza, by ratować y, swoją stację, bo ludzie żyją tam właśnie w metrze, bo na ziemi się, na powietrzu po prostu nie da się y, żyć, żyją tam różne stwory. No i on ma misję ocalenia tego, tego metra. I po drodze przeżywa różne y, przygody, dowiaduje się wielu różnych ciekawych rzeczy. Fajne to było, natomiast ja po dwa kolejne tomy nie będę prędko sięgać, bo po prostu trochę mnie ten pierwszy tom <laughs> wymęczył. I to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Piszcie, jakie Wy książki przeczytaliście we wrześniu, a ja się z Wami żegnam. Cześć!